Dwa, trzy, cztery, pięć.
Fajnie.
Maksio, jajka masz do malowania.
Raz, dwa, trzy,
Tym zawsze postrzelasz, a jajka tylko dzisiaj.
Jajka tylko raz w roku się maluje, wiesz?
cztery, pięć.
Na Wielkanoc.
Dziadek, daj patyczki drewniane są tam koło lodówki na dole.
Dawaj.
Raz. No i zrypała mnie. Na dole raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dwa, trzy, cztery,
Takie szaszłykowe. No tu po lewej są chyba. Nie, szaszłykowe tu po lewej są takie. Czekaj. Dobra. I każdy może mieszać po jednym, bo trzeba 6 minut mieszać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
trzy, cztery, pięć.
Michu, Michu, Michu. Dziadek, kolor. Babcia kolor, mama kolor i Maksiu kolor.
Co babcia kolor?
No mieszamy.
No mi, Michu, Michu.
A.
Ja ten mieszam.
Możesz włączyć teraz. A ty babcia ten.
No ja wymieszałem już, ja wymieszałem.
No 6 minut ma się mieszać.
Nie.
Sześć minut?
No ma się wymieszać dobrze.
Nie, coś źle przeczytałaś, no.
Up to 6 minut.
Achtung, to uwaga, 6 minut do...
Up to.
No to to jest do mieszania przez 6 minut, to jest wszystko wymieszane.
Dobra. Daj tam jeszcze instrukcję jeszcze raz.
Ja mieszam przez 6 minut.
Dobra.
Ja włączyłam minutnik.
Teraz tak.
To wszystko wymieszane.
Dobra. Do wcześniej rozpuszczonego dodać 100 ml zimnej wody i jedną łyżkę octu, czyli...
Przecież już dodałeś 5 łyżek octu.
A nie, ani jednej. Dopiero 5 wody. Rozpuść barwnik w pięciu łyżkach wody. Dolej 100 ml wody i łyżkę octu.
Mieszaj, Max, 6 minut musisz mieszać. Mieszaj.
Dobra, dziadek, włącz kamerę teraz.
Włączona jest.
No nie.
No co ty?
A jest, dziadek. To wcześniej moje te teksty były nagrane.
Nie wiem. To jest tak, tak zwany...
Ocet, ocet, ocet.
Ja wyjęłam. To jest tak zwany... Co?
Ja powiem szczerze, że się zmęczyłem już.
Uwaga.
Ja już.
Mama, mama wjeżdża z octem.
Nie wierzę.
Łyżka octu. Uwaga, mama ma jedną łyżkę. Ta Maksio teraz. Ciach, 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 ciach.
A to na pewno się rozpuściło?
Już.
Ciach. Ciach, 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 ciach. Dziadkowi też dam, dziadek też lubi ocet.
Mm, Tylko dziadek lubi ocet.
Dziadek sam jest ocet.
Tak. I teraz...
No,
Wylało się na mnie.
A, tam
no i nic się nie
Ojej, ojej,
troszeczkę.
stało, Maksio, nic się nie stało.
ojej, rany. Masakra. Kropelka się wylała na Maksia.
Dziadek sobie żartuje.
Ale Maksio teraz...
Hmm.
Zobacz, co musisz zrobić. Gdzie są jajka ugotowane?
Tu są. Ostrożnie, mama, ostrożnie.
Łej!
Ej! Musimy teraz te naklejki poprzyklejać.
A po co ci woda?
Na 100 ml wody.
To jeszcze do, dodajesz.
Raz, dwa, trzy, cztery.
O, tu jest nierozpuszczone. Tu jest nierozpuszczone.
O, dwa, trzy, cztery.
No, mama miała najwięcej mieszać, a najmniej namieszała.
To jest, to jest mieszaczka pierwszej wody.
Coś.
Mama tutaj menago.
No.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, tak.
Mama, to wygląda, mama, to wygląda jak mój, mam, mama, to wygląda jak mój malinowy sok.
O.
Meeting był.
No, tylko nie pij tego.
Kolorem, tak? Przypomina malinowy sok.
No, smakuje.
Ja, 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 ja.
Sprawdziliśmy tą twoją najlepszą malinę, słuchaj, od babuni.
Słuchaj, trzymaj. Wiem,
Słyszysz?
Nie, no wiem, wiem, ja pokazywałam.
wiem, wiem, wszystko wiem. Odklejamy.
A czemu są takie wszystkie takie same?
A, bo takie były w sklepie. Patrz.
A ty nie masz, Maxie, jakichś pokemonowych nalepek?
Dziadek, to są specjalne naklejki. A nie.
Dziadek, weź ty się nie wpilaj, co?
Czekaj, mama to ci odklei.
Tu też nie rozpuszczone do końca.
Ale to jak na niekolorowe jajka to się nalepia?
Tak.
A, a później się odkleja i zostaje, tak? A, rozumiem, wiem o co chodzi.
Mhm.
Oj, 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 oj.
Ciach. Patrz, jedno mamy. O, i teraz takie. Gdziekolwiek chcesz na jajeczku przyklej, tak? Okej?
Mhm.
Dobra, to tylko teraz muszę ci tą folię jakoś oderwać.
Ja chcę jeszcze.
Czekaj, mamcia ci pomoże tutaj.
Naklejaj sobie. Muszę odsunąć, bo zaraz jak stam Maksia.
Ja.
Ojej, ojej, ojej. Słabo. Dziadek, pomagaj tutaj, babcia.
No bo wy się w ogóle za zabieracie źle.
Babcia tam.
O, właśnie tak to się powinno zabierać.
Za dużo.
No, ale nie przychodzi, no, nie, nie wychodzi.
Za dużo tam osób jest do mieszania.
I słuchajcie, te tutaj jajka muszą być odklejone.
Maksio?
Maksio, dziadek ci pomaga. Tak nie działa niestety.
Maksio, proszę bardzo. Ciach.
Synek.
Nalepiamy jajeczko. Zobacz, tutaj już się odlepiłem. Popatrz.
Mhm.
I tylko robisz tak, od spodu podważasz, daj, jajeczko musi ktoś wziąć w rękę.
A tutaj są jeszcze.
No zobacz, mama, albo dziadek ci weźmie, trzymaj tutaj. Poczekaj, trzymaj, o tutaj złap, tu, tu złap.
100 ml wody. Mama się zajmuje wodą.
Tak, dobra, złap jedną rączką.
Jaką wodą?
Ja tutaj wezmę jajeczko i cyk. A ty teraz robisz tutaj od spodu. Nie, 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 o, widzisz, no i tutaj na jajeczko nalepiej.
Dobra, i następne. No i tu od spodu tak. Nie, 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 nie całe. Tu od spodu zobacz, jak masz tutaj, to robisz tak o. I wyciągasz. Cyk. I nalepiasz. Pach.
Ja chcę tak jak ja chcę
No
No to
moje.
pewnie, przyklejaj gdzie chcesz, to twoje jajeczka, synku.
Nie, to są kurzęce.
tak jest.
Mama, a twoje jajeczko?
O, za dużo wody. Ja nie mam, ja mam jaj- jajniki, nie jajka. Zaraz zrobię też jajeczko.
Mama, jaka dowcipna się zrobiła.
No bo ostatnio Maksio taki ten był.
No. Ja, ja będę trzymał jajo, a ty odlepiaj te gwiazdki. Tak jest, od spodu lekko podważasz i później wyciągasz.
A,
No, mocno paluszkiem wypychaj.
to nie.
No. Nie tak gęsto, nie tak gęsto. No, dawaj dalej.
Bo mamy, zobacz ile naklejek i ile jajek. Osiem jajek musimy mieć w naklejkach, wiesz? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i tu jest ósme. I później łyżką wkładamy.
Nie tak gęsto, dawaj dalej. Tu masz otwarte, to już tam gdzie masz otwarte.
Tak gdzie nie gdzie Maksiu te naklejki.
Będzie ten, no o.
Dobra, i będzie łyżka, żeby...
To jest od octu.
I od spodu, paluszkiem tak jest. I tutaj. Tak jest, byle gdzie, na wariata tak zwanego. Tu masz,
A ja mogę motylki zrobić?
tu masz otwarte.
Tak, też zrób na moim.
Dobrze. No to zostawimy to jajo, tak? Jako zrobione. I robimy no, nowe.
Jeszcze nie jest robione.
Nie jest zrobione?
No ja nie mogę tych motorków odkleić.
Czemu nie bierzesz tu, jak masz tu wszystko podklejane? To na tam się męczysz.
No to próbuję, ja tu nie mogę tego odkleić w ogóle całkowicie.
No. Aj no.
A ja potem michu, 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 michu.
To jest właśnie o to chodzi, że za dużo meetingów, za mało praktyki. To się trochę wyzłośliwiam, no ale...
Korpo pozdrawia.
Coś w tym jest.
Nie, wiesz co, no normalnie, ja się w sumie nad tym zastanawiałem dzisiaj na kiblu.
Na kiblu, na
Jeszcze na kiblu.
Tak, no bo, bo, bo nad, nie, nad takimi rzeczami nie myślę, tak powiedzmy, szkoda mi czasu, ale no jest to w, ten, bo to się nazywa meeting, ale normalnie to się powiedzmy w takiej firmie, normalnie to się mówi No trzeba pogadać o czymś tam, nie?
kiblu, no, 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 no.
Ale pogadać to jest, bo wiem skąd się bierze cała akcja. Bo ja idę na przykład e, do ciebie pogadać, na przykład słuchaj Konrata, wiesz tam, bo tam ty w Tiboku jesteś, a ja jestem w logistyce.
No ale nie wychodzi, ty.
Poczekaj, daj mi skończyć. No i przychodzę i pogadać to jest 5 minut, pogadaliśmy. A jak już robisz meeting, czyli się umawiasz i w ogóle też na taką pogadkę,
Mama, mama,
Tak.
to nie możesz tego zrobić w dwie minuty, rozumiesz?
ja chcę robić o taki.
Tylko to musi być...
No ale tam jest 10 tysięcy osób na tym
Godziny.
Nie, nie, no ale ja mówię, bywa tak,
meetingu.
Meeting to już ma agie- e, agendę, czyli e, plan, o czym gadasz.
że jest dwa. No, no, no to mówię, no. No.
No ale jest full ludzi i każdy ma coś jeszcze do pogadania.
Ale są meetingi dwuosobowe, tak?
A to ten, e, jak się ten, Beso, e, ten Bezos od Amazona?
Tak? Nie, to spotkanie z szefem jakiś tam.
Jakiś szefem, beszem.
E, to on wprowadził, słuchajcie, że meeting może, nie może być większy niż e, dwie pizze do podziału.
Bez sens, Maxio, nie? Bez sens.
Znaczy w sensie ludzi więcej, tak?
Nie może być więcej ludzi. Tak, nie może być więcej ludzi niż dwie.
No to w sumie jakaś jest w tym y, przekora i logika.
Meeting nie powinien być dłuższy niż 45 minut też.
Matko, a u was?
No my gadamy i gadamy.
Nie, problem jest inny. Że tutaj nie ma czasu pracować. Jest tylko...
No ja teraz mam ten problem, bo mam tyle roboty, a mam...
No. No, a ciągle się gada tam, bo i to gadasz, gadasz, o czym można gadać? No, o tym samym się gada cały czas, no.
I niby wiecie, mówią, jeżeli ty nie masz jakiegoś wkładu do tego meetingu, to nie idź, a i tak każą iść. No i...
No, no bo to jest terapia pracą, no. To tak jak trochę jak mama ma w kuchni. No jak, jak, jak ma w kuchni i robi tam, wiesz, na okrągło, to czuje się potrzebna i zadowolona i, i se, serotoniny i tak dalej, no.
Babcia
Zamiast się położyć, położyć, wypić browar, to
ście, ściera zaraz poleci. Ale fajne robisz takie dookoła, co?
no.
Najlepiej wrzucić kostkę rosołową, mrożonkę, pójść na komputer, posiedzieć, popatrzeć.
A, no, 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 no i teraz, tak. I teraz
No i, i żarcie, no.
Przewróciło się, niech leży.
Mama, ja chcę butterflies.
Tak.
Butterfly.
Ja chcę
przynajmniej sobie z
Dobrze, mama
też.
wnuczkiem po, porobię.
pomoże, bo to jest słabo. No.
Nie, mi daj więcej niż jeden.
Jo, ja się ci szykuję. Ja to ja będę odklejać.
Dobra, bo to już mi się telefon chyba rozładował. A jeszcze nie. O.
Hej. No przyklej, przyklej jedno.
Dobra.
Tutaj gdzieś na górze.
Gdzie chcesz, kochanie, to twoje jajo. Ale klej jest z drugiej strony. Tak?
Dobra, idę go podładować, żeby tu będziecie kleić te głupoty, a później jak będą farby.
Jak nie są głupoty.
No nie są głupoty, to są jajka wielkanocne.
No ale to tak, tak za, za dużo tego jest. To tam trzy, cztery gwiazdki.
Nie tam.
E tam?
Najważniejsze jajko będzie Maksia, co nie?
A to później będziesz musiał zrywać, wiesz o tym?
No.
A ja?
To będzie trzeba odklejać to, co teraz poprzyklejałeś.
No wiesz.
No tak.
Nie.
No tak, kochanie, zobaczysz.
Tak, bo wtedy, i wtedy będzie, zobaczysz, na czym to polega takie.
Na tym to polega. Taka jest akcja. Więc czym więcej nalepisz, tym później więcej roboty będzie. Taka to jest sytuacja, no.
No, troszkę tak.
No.
No, wystarczy Maksiu na tym jednym, wiesz, bo to rzeczywiście później będziemy rwali i rwali i nam się nie urwie.
Mama, ja tylko tak wiel...
I w ogóle nie będzie koloru, tylko będą same naklejki takie.
Mama! Mama!
Tak.
Ja robię takie wielkie odstępy.
No super.
Żeby sz- mniej było.
Dobra.
Cztery um, butterflies.
Jeszcze jeden?
Nie, I want four on mine.
No pomagam.
I want four butterflies on mine.
Butterfly.
I already got two, I already got two.
Nic, bo sprawdzałem tutaj, bo tu pod spodem, poczekaj, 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 bo tu pod spodem zostawiłem, bo to miało niby znikać, a to nie znika jednak.
Za dużo Maksiu na jedno jajko, wiesz?
Zostaw, zostaw, bo to Piotrek mówił, że to...
Styka już, wiesz?
Ale ktoś rozdepcze to i
Dobra, to daj, ja to wezmę na parapet położę, bo to miało podobno po jakimś czasie, po jakimś
no się przyklei albo coś tam
Patrz
czasie miało,
się stanie, nie wiem.
jakie fajne jest
No
no woda jest, no tam
moje.
piękne.
z kolorem.
Następne.
O, widzisz, teraz się rozwaliło, no.
To daj teraz mamie. I teraz jakim byś chciał kolorem być w tym jajeczko? Zielony? A nie pamiętam, który był zielony.
Hmm.
No, gdzie
Nie ma tutaj
Cholera.
wkładamy?
zielony.
Daj mi ten, jakiś nożyk czy
Chyba ten był zielony.
Nie, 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 ja ten, ja nie jestem ten.
coś, żebym to podważył. Nie no, nożyk bardziej.
Poczekaj, poczekaj.
Poczekaj, poczekaj, jedziemy.
Mój ten, co zrobiłem.
Jest.
Hopa.
A to możesz ściągnąć tam ścierą czy szmatą czy czymś.
Dobra. No, następne jajko kleimy, kleimy.
To się będzie przyklejać pewnie jakiś taki badziew.
I tam tutaj zobaczę, czy to się w ogóle... e, No bo teoria jest taka, że to ma się
Babcia, daj łyżkę.
Tak, babcia weźmie i się rozerwie po prostu.
rozpuścić.
Trzy łyżki daj. Tu możesz kwiatka jak chcesz. Ja już skończyłam z motylkami.
A gdzie są kwiaty?
No ty masz tam.
Który?
Trzy łyżki.
Proszę.
Proszę położyć. Nie, yy, stołowe.
No to na stole położę.
A, a kogo to jest? A kogo to jest?
Nasze, nie ma kto czyje.
A ty to zrobiłeś, co?
A, robimy tak po prostu. Pomagam ci, bo te naklejki są takie sobie.
Mm. To tam jest moje jajko.
Dobra.
Okej. To dziadek teraz na chwilę, bo to będziecie...
Zrobisz twoje jajko, dziadek?
Nie.
Czemu?
No bo... No bo nie. To...
Nie mówisz dlaczego jak będziesz no bo nie.
To nie jest odpowiedź. Tak?
No.
To nie.